Cześć, witam w kolejnym odcinku Amatorskiej Strefy A S G. Jeśli ktoś mnie jeszcze nie ogląda, ja jestem Sławek i witam Was w mojej strefie A S G. Dzisiejszy odcinek rozpoczynamy w strefie. Pokażę Wam replikę, e, opowiem trochę danych technicznych, a potem oczywiście w drugiej części pójdziemy do lasu, postrzelamy i ocenicie e, sami, czy warto tą replikę ewentualnie sobie kupić, bo nie jest repliką jednak e, najtańszą. Oczywiście replikę pożyczyłem, a o tym wszystkim powiem e, w kolejnej części odcinka, więc jeśli macie ochotę, zapraszam. W tym odcinku kolejna replika. Replika Specna Arms H dwadzieścia jeden. Bardzo byłem ciekawy tej repliki, bo sam rozważałem mocno zakup tej repliki. I tak się zdarzyło, że kolega Paweł, któremu bardzo dziękuję za pożyczenie repliki, pożyczył, kupił taką replikę, mi ją pożyczył. Dzięki wielkie, Paweł, że o mnie pamiętałeś. Także dzisiaj ta właśnie replika od Specny w wersji Edge, bo to już jest ta jakby Edge H dwadzieścia jeden dwa zero Edge, chyba tak jest pełna nazwa. E, Także myślę, że jedziemy na stół i tam będzie, e, będę mógł to Wam dużo lepiej pokazać i zaprezentować. Także jedziemy dalej. No dobra, to jedziemy. Specna Arms, jak widzicie, w wersji Edge i zbudowanym Aster Gate, czyli regulowanym spustem, tak powiedzmy, że można tam wymyślać. E, otwieram pudełko i tak prezentuje się Specna e, z tym, co przychodzi do klienta, czyli przykładowo do e, kolegi Pawła. Jak widzicie, e, certyfikat jakości, oni ją przestrzelili, czyli standardowo e, na kulkach zero dwadzieścia. Dla tych, którzy nie wiedzą, testuje się zawsze na kulkach zero dwadzieścia. E, replika ma trzysta siedemdziesiąt, powiedzmy średnio e, wynik F P S-ów. Także certyfikat, e, plakacik. Jak ktoś chce sobie na ścianę taki plakacik właśnie powiesić, to proszę bardzo, jest. Jak wiecie, ja mam powieszone naklejeczki standardowo e, od Specny. Jak ktoś tam oczywiście może sobie przykleić. Specna dodaje takie gadżety. E, instrukcja.
W tej instrukcji jest jedna ważna rzecz, o której za chwilę. Jeśli ktoś jeszcze nie miał nigdy Specny, a chciałby, warto przejrzeć po prostu tak zwany, tak zwany manual. Co jeszcze mamy? Przejściówkę. To też dosyć ważna sprawa, bo ja mam wszystko na Tamiya, a tu już jest T-Connect. Zaraz zobaczycie. Do kompletu są dwa magazynki. Co mnie właśnie zdziwiło w tych magazynkach. Wszystko y, fajnie, że są magazynki, ale magazynki mieszczą tylko sto dwadzieścia pięć kulek, przynajmniej tak podaje producent od Specny, więc klasycznie magazynki y, tego typu mieszczą sto sześćdziesiąt kulek, te tylko sto dwadzieścia pięć, są w zestawie dwa, więc fajnie, że je dają. To jest mega plus. Na początek macie dwa magazynki, ewentualną przejścióweczkę. Kolejna rzecz. Dają fajną rzecz, uchwyt przedni i to jest naprawdę kolejna fajna rzecz, bo to się naprawdę, przynajmniej mi, ten uchwycik. On jest dosyć krótki, ale jest lekki, więc nawet tu jest wyjmowane. Można sobie coś w razie draki schować, nie wiem co, chyba miętówkę, ale chyba że ktoś z Was wie, co, do czego jest ewentualnie ten schowek, bo ja kompletnie nie wiem. Bateria tu się nie zmieści, więc no mówię, na miętówki chyba. I co jeszcze? Aha, i sprężyna, o tym nie mówię, bo to jest to jest tak, dodatkowa sprężyna od Specny M dziewięćdziesiąt. Na tej poprzedniej, tak jak mówiłem, ona jest chronowana na tej mocniejszej do zestawu. I kolega od razu kupił sobie sprężynę sto czterdzieści, ale o tym jeszcze za chwilę. O tym, do tego jeszcze wrócę. Teraz tak, <clears throat> sama replika, wyciągam ją z kartonika, z opakowania. I mamy oto piękną replikę Spec. Piękną replikę. <laughs> Oto mamy piękną replikę Specna Arms H dwadzieścia jeden. Mocno byłem ciekawy tej repliki. Naprawdę bardzo, bardzo ona mnie ciekawiła z jednego powodu, e, o którym w sumie za chwilę opowiem. Oczywiście, oczywiście, że opowiem. E, zacznijmy od podstaw, czyli przyrządy celownicze. Przyrządy celownicze stałe, nieskładane, co mnie tak samo bolało w moich replikach, że e, repliki przychodziły z tymi przyrządami, które jeśli założymy już tylko kolimator czy coś, to one zaczynają po prostu przeszkadzać. Fajnie mieć po prostu przy, ewentualnie składane. No ale są, są w zestawie, więc y, Więc chyba dobrze, no, no chyba dobrze. Zbudowana jest ze znalu i ze stali i z tworzywa sztucznego, no to wiadomo. Długość całej repliki złożonej, czyli z kolbą taką wsuniętą, to jest osiemset dziesięć. Z rozsuniętą na maksa to jest osiemset dziewięćdziesiąt pięć, czyli to już jest naprawdę kawałek repliki. Waga tej repliki trzy dwieście osiemdziesiąt, czyli też już solidna waga, co doceniam właśnie w tych replikach, dlatego że one są bardzo zbliżone do oryginału. Więc trzy dwieście to już naprawdę jest trochę wagi. Jeśli ktoś tego nie lubi, rozumiem, ale jeśli ktoś chce mieć troszeczkę odwzorowania oryginału, to fajnie, bo ona po prostu waży, a przez to, że waży, wiadomo, że jest zrobiona z lepszego, z lepszego materiału. Mm, najważniejsze w sumie tak z tej repliki, co jest takie ważne, to jest właśnie ten Gate Aster, czyli wbudowany. Ja się na ten temat chyba nie będę rozpowiadał, roz, rozgadywał tutaj. Spust jest zupełnie inny niż w replikach tak jak u mnie. Jest delikatniejszy, ten spust chodzi tutaj naprawdę delikatnie. Jeszcze to oczywiście sprawdzimy, będziemy z tego strzelać i zobaczymy. Oczywiście tu można sobie zmienić te strzały pojedyncze, potrójne i tam cuda wianki można sobie poustawiać. Nie jest to trudne, przytrzymujemy spust przez trzy sekundy, potem odpowiednie, przez odpowiednie klikanie można sobie ustawić mm, czujność i, i, i ile kulek ma lecieć i tak dalej. Więc naprawdę tych ustawień jest tam cała, cała masa. To by był chyba e, odcinek, to by było trzeba zrobić osobny odcinek na temat tylko ustawienia tego, tego Gate Astera. Fajna rzecz, e, czemu nie? Elektronika wiadomo, e, bo to już jest tam światło, tam już jest czujnik i to już zupełnie działa, inaczej działa niż w moich replikach. Co dalej? Ten język spustowy, oni na niego mówią, że to jest solar, solar trigger, tak to się ładnie nazywa. Cała replika, czyli ten taki ładny, taki ładny, to ładnie tak wygląda. To nazywa się jakoś nano, nano coating, czy jakoś tak, że to nie powoduje, że nie będzie się rysować. To się sprawdzimy, a z Pawłem na pewno będziemy się widzieć na grach oczywiście, więc z czasem będę mógł <laughs> zauważyć, czy to jest jakoś mocniejsze od tego, co jest na mojej replice na H zero dwa czy na H zero trzy, bo oczywiście do tych replik to porów-, do, do, do tej repliki ją porównuję.
Mm, wbudowa-, a właśnie, fajnie jest, że jest wbudowana yy, lufa precyzyjna. Kolejna super sprawa, bo do swojej repliki musiałem e, tą lufę e, dokupić i zamontować i tak dalej, i tak dalej. Więc ona już taką lufę ma. E, rotacyjna komora hop-up. Już Wam to pokazuję. Po tych replikach oczywiście widać, że to jest, e, one w porównaniu do H zero dwa czy za H zero trzy e, mają tą pokrywkę, pokrywę wylotu w oryginale. Wylotu łusek mają szarą, u nas w moich replikach jest czarna. I tutaj mamy rotacyjną komorę hop-up. Zobaczcie. Ponoć ona jest bardziej stabilna niż te starsze wersje, że można ją dokładniej sobie, do, do, dokładniej sobie ustawić hopka. Więc oczywiście sprawdzimy to, będziemy ustawiać, będziemy strzelać i oczywiście to sprawdzimy, ale to już w lesie. I to jest i, to, i kolejna, kolejną rzeczą jest rzecz, dla której bardzo zastanawiałem się i dla której polecałbym tą replikę, dlatego że w tej replice jest prawdziwy system szybkiej wymiany sprężyny. I tutaj faktycznie on istnieje. Za chwilę Wam go oczywiście pokażę. Zobaczcie, jeszcze tak Wam przejadę. Oczywiście zrobię Wam jeszcze fajne rzuty gdzieś tam w lesie. Gdzieś tam, mówię, postrzelamy, zobaczymy. Naprawdę to jest dużo, sprawia naprawdę wrażenie solidnej repliki. Wcześniej testowałem dla Was Double Eagle'a czy tą B zero pięć od Specny. No to tutaj naprawdę nie ma, nie ma co porównywać, jeśli chodzi o materiały. To czuć, że to jest ciężkie, że to jest mocne. Nie ma luzów. Jest jeden luz, zaraz powiem. Tu nigdzie nie ma żadnych luzów. Fajnie, to jest naprawdę ok. Niestety w tej replice jest dużo większy luz niż jest w H zero dwa czy w H zero trzy. Tutaj jest spory, spory luz. I to jest taki odczuwalny. Więc yy, zaraz włożę jeszcze do, oczywiście do niej baterię, ale, ale to słychać, nie? No, no niestety. Ale jedną wadę y, może posiadać, to nic y, takiego. To co? A, no i aha, i a propos już tej szybkiej wymiany sprężyny, replika jest przystosowana do sprężyny sto czterdzieści. I to jest, to jest mega, mega ważne, bo kupujecie sobie replikę, od razu kupujecie, od razu kupujecie sobie sprężynę sto czterdzieści i do lasu możecie zasuwać bez, Bez problemów i myślę, że bez kompleksów. Naprawdę świetnie się nią pobawicie. No dobra, zobaczmy. Wiecie co, ja tego nie robiłem. Zrobię to teraz pierwszy raz. Myślę, że to nie jest nic trudnego. Przynajmniej tak mówi producent. Więc spróbujmy to odkręcić. Powinienem to... Dokładnie. Paweł mówi, że to odkręcał, bo tu już jest zamontowana sprężyna sto czterdzieści. Więc co? Odkręcam i... A, czekajcie. O, widzicie. Właśnie, delikatnie, żeby nie urwać kabla. Czyli proste, wkładacie. Tylko mówię, no trzeba uważać, żeby kabla nie urwać. Nie chcę tutaj, nie chcę kole, koledze Pawłowi narobić jakiejś biedy, ale nie, dobra, spoko jest. Czyli wsuwacie, zaraz to będziemy składać, więc yy, czyli wysuwam. No, ten kabelek tutaj się dziwny, bo jest bardzo sztywny. W tych moich replikach on jest bardzo mięciutki, jakiś silikonowy, a tu jest mega sztywny ten przewód. Może specjalnie tak jest zrobione? Nie mam pojęcia. Tak zaglądam do środka tutaj, zobaczcie, jak ten kabel mi się tutaj umieścił. Nie, nie, nie da rady. Ściągam uchwyt do paska. I co dalej? Yy, już się zastanawiam, jak to ściągnąć. To jest po prostu śruba tutaj. I zobaczcie, ja nie mam takiego dużego klucza w tej chwili, więc po prostu śrubokręt. I zobaczcie, to się odkręca. Odkręca się w przeciwną stronę do wskazówek zegara. Się boję, że mi to wystrzeli, bo ta sprężyna tu jest naprawdę mocna. Muszę to robić delikatnie. Zobaczę, czy palcami się da. O, da się. Czyli wystarczy delikatnie popuścić i uwaga, bo się boję, że mi to naprawdę wystrzeli. Nie wiem, ile tego gwintu jest, nie robiłem, mówię tego nigdy. Muszę to robić ostrożnie. Czyli wiecie, żadna filozofia. Jak widzę. O, e, nie, myślałem, że mocniej będzie. I jest, jest sprężyna. Zobaczcie, jakie to jest proste. I faktycznie zajmuje to naprawdę chwilę. Wkładamy sprężynę. No, już jest, o, ciężej, ale się udało. O. E, bardzo fajnie, naprawdę. Super sprawa. I co, dokręcam palcami? Dokręcam. No, końcóweczka już troszkę ciężej, ale bez problemów.
No i jak widzieliście, banalnie proste. Zakładam to z powrotem. Tutaj uważajcie na ten przewód. I właśnie to mnie właśnie zastanawia tutaj w tym przewodzie, że on jest mega sztywny, ale to nie jest jakieś kłopotliwe. Można go sobie tutaj wyciągnąć, tylko delikatnie, żebyście niczego nie uszkodzili. Zobaczcie, tu go możecie, tu go trzymacie, tu, czyli wkładacie, przekręcacie i dokręcacie, o, i dokręcacie pierścień, o kurde, i, i dokręcacie pierścień. No, trzeba pilnować, żeby to się nie obróciło. O. I tutaj przydałoby się, i tu by się przydał e, klucz do dokręcania, ale można to też zrobić delikatnie śrubokrętem w ten zadzior delikatnie uderzyć. Ja tak robię ze swoją repliką i to zawsze trzyma. Od czasu do czasu tylko dokręcić i gotowe. I to, i to była najciekawsza rzecz, która, e, która mnie do tej repliki ciągnęła, żeby zobaczyć, jak jest faktycznie z tą szybką wymianą sprężyny. I ona tutaj faktycznie jest. I jeszcze ostatnia rzecz. Tu jest T-Connect. I to by było w sumie wszystko. Yy, więc żeby już nie przedłużać, to co chciałem Wam najbardziej pokazać, yy, na czym najbardziej mi zależało, żeby Wam pokazać w tej replice, przynajmniej mi na tym yy, by zależało w mojej replice. Ta szybka wymiana sprężyny, bo chcecie jechać sobie właśnie na jakiś yy, C Q B, chociaż ona jest troszkę długa, ale przecież nie każdy musi mieć od razu pięć replik. Wystarczy jedna z szybką wymianą sprężyny i można się świetnie yy, bawić. To jest na tym, w tej części to będzie wszystko. Zapraszam Was teraz, idziemy do lasu. Pamiętajcie, że jeśli jak możecie, zostawcie łapkę w górę pod filmem. Zostaw, jak macie pytania, piszcie śmiało. Jeśli możecie, oczywiście zasubskrybujcie mój kanał, bądźcie ze mną. Na tą chwilę to tyle. Jedziemy do lasu, postrzelamy. To co? Jedziemy dalej. I tym oto szybkim sposobem jesteśmy w lesie, gdzie będziemy testować replikę H, e, Specna Arms H dwadzieścia jeden. Zobaczcie, jak ona wygląda tutaj w lepszym świetle, w całości. E, prezentuje się naprawdę fajnie. Zobaczcie.
Naprawdę kawał fajnej e, repliki. Już żeśmy troszeczkę e, postrzelali sobie tutaj z Marcinem, bo on jest dzisiaj ze mną. I będziemy oczywiście sprawdzać zasięg tej repliki. Ale posłuchajcie, jak, e, jak to strzela w ogniu ciągłym. Dodam jeszcze, że magazynek to jest ten magazynek, który został dołożony do tej repliki. I naprawdę świetna szybkostrzelność. Bardzo delikatny spust. Naprawdę wystarczy go lekko musnąć i te kulki już lecą. Fajny dźwięk. Bardzo taki lekki. Także magazynek od Specny, ten oryginalny, podaje bezproblemowo do ostatniej kulki. Nic nie zostawia, bo to czasem tak bywa, że zostaje jedna czy dwie. W tej e, opcji nie zostaje nic. Jak widzicie, e, naprawdę, kurde, fajnie. Naprawdę bardzo fajna replika. Bardzo fajny, e, czuły spust e, i można go sobie regulować, ale jak powiedziałem, to jest temat e, na osobny odcinek. Więc e, ładuję kolejne magazynki i próbujemy strzelać. E, sprawdzimy jej po prostu zasięg. Więc jedziemy dalej. E, dobra, słuchajcie, e, powtórzymy to, co z poprzedniej edycji repliki, czyli Marcin będzie znowu się cieszy, e, znowu będzie strzelał do mnie. E, tym razem pierwsza odległość to czterdzieści kroków. E, ustawiam się, Marcin będzie strzelał do mnie, nie wiem, czy będzie mnie tam widać. Nie mam nic takiego, co bym mógł się jakoś bardziej oznaczyć, ale postawię tam drugą kamerę, więc tutaj w rogu pojawi się okienko z, z celem wprost na mnie, więc jedziemy czterdzieści kroków.
I e, na, napiszcie w komentarzach, w co mam celować następnym razem. <laughs>
Jak widzieliście w tej małej rameczce czterdzieści metrów, naprawdę odczuwalne, nikt mi nie powie, że jest inaczej. sześćdziesiąt metrów, e, będziemy, będę się przesuwał o tyle, bo to naprawdę czuć. E, Padawan zadowolony?
Bardzo? Zresztą słychać, nie?
E,
Ja, ja słyszę, że mam trafienie za każdym razem, nie?
e, dobra, jedziemy sześćdziesiąt kroków. Przestawiam tą małą drugą kamerkę i jedziemy dalej. Gotów?
Jo!
Jak widzieliście, sześćdziesiąt metrów na tym małym tutaj mm, mniejszym ekranie tu z boczku. Mm, naprawdę odczuwalne. W ogóle bez problemu. Marcin, miałeś jakiś problem z trafieniem na sześćdziesiąt metrów?
Nie, żadne, żadnego.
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 Czyli sześćdziesiąt metrów bezproblemowo. Jedziemy siedemdziesiąt pięć powiedzmy, yy, bo ta już tak, to już tak troszeczkę mi się tak ko- kojarzy.
Mm,
Dobra, jedziemy siedemdziesiąt pięć. Czyli co? siedemdziesiąt pięć metrów poczułem, ale to już uważam, że więcej, te osiemdziesiąt metrów, osiemdziesiąt kroków, to już by było takie naprawdę pyknięcie, bo siedemdziesiąt pięć kroków to ja to poczułem na taką, na tego mojego kombata, ale to już było tak, no nie było takie mocne, no wyczuwalne, ale nie mocne. Jeśli ktoś ma jakiś tam kamzę, to już tego może nie poczuć. Więc na siedemdziesięciu pięciu metrach uważam, to jest taki limit tej repliki. Pamiętajcie, że ta replika jedyne co ma wymienione, to ma wymienioną sprężynę i w zasadzie tyle. Ty siedemdziesiąt pięć metrów nie miałeś problemu z trafieniem. Czy...
nie, znaczy pff, zależy, no też od lunety, nie?
No oddałeś kilka strzałów, zanim we mnie trafiłeś, to prawda.
Lunety, tak, zanim, zanim wycyrkulowałem ten, ten kierunek, ale nie, no fajnie, no naprawdę dobrze się strzela tą bronią, nie?
Mhm, mhm. Jeszcze muszę dodać y, magazynki do Specny, czyli to są te drugie magazynki od Specny, które mam, one też pasują, y, i magazynki od Cymy też pasują i też podają bez żadnego problemu. Postrzelajmy trochę. Czyli jak widzicie, nasze, y, nasze podsumowanie. Replika nie należy do najtańszych, to po pierwsze, bo kosztuje ponad tysiąc złotych, więc nie jest najtańsza.
Czy się różni? Tak, tak, tak. Krótsza jest od H K czterysta szesnaście na pewno, nie?
Od H zero trzy.
H zero trzy, no.
Od H zero trzy jest troszeczkę krótsza i długość lufy ma w A S G ogromne znaczenie w zasadzie. Znaczy jeśli się ma inne, ale to jest stok, prawie stok, no bo sprężyna jest dosyć tania, więc replika za tysiąc sto złotych powiedzmy, plus sprężyna i w zasadzie no bateria i ładowarka i macie komplecik.
Tak.
Fakt, że nie najtańszy.
Do czego moglibyśmy ją porównać? Moglibyśmy ją porównać do tego, co testowaliśmy, do tego Double Eagle'a, ale ona miała mniejszy zasięg jednak.
Mm, dużo mniejszy.
Dużo mniejszy zasięg, więc cena ma jednak zawsze troszeczkę znaczenie.
Dużo mniejszy. Tak.
Replika konkretnie zbudowana z metalu, w miarę ciężka, dość solidna. Co jeszcze? Dosyć, jak na stok bardzo celna.
Celna, tak.
Celna. Ja, oczywiście kolimator jest dołożony.
Trzeba przyznać, że celna, nie?
Mm.
Nie wiem, czy było w ogóle ustawiane cokolwiek w niej.
Nie, ja nic nie ustawiałem.
No właśnie.
E, można byłoby się jeszcze pobawić, pewnie można tam jeszcze z niej troszeczkę wyciągnąć, ale chodziło o zasięg, więc nie, nie o taką stricte celność.
Dlatego mówię, że no, tak, zasięg jest fajny.
Trafiałeś mnie na siedemdziesiąt pięć metrów, więc uznajemy, że siedemdziesiąt pięć metrów to jest naprawdę daleko. To już jest naprawdę daleko. E, jeszcze nie widziałem tego materiału i nie oceniam, jak daleko było mnie widać, tym bardziej, że jestem na zielono ubrany, jesteśmy w lesie, jesteśmy latem, więc e, nie jest tak e, dobrze nas widać i, i te siedemdziesiąt pięć metrów. Podsumowując,
Podsumowanie, bardzo dobra replika.
bez zastrzeżeń.
Bardzo, bez, nie ma, ani się nie zacina tutaj nic, fajnie strzela, celność ma dobrą, tak, i inny dźwięk wydaje, to trzeba, tak, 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 inny dźwięk trochę wydaje, wydaje, nie?
Mhm. Cichsza jest od... Jest cichsza niż H zero dwa czy H zero trzy, nie? Aha.
No ale ogólnie jest bardzo fajna, ale no podobna, no, podobna też, nie?
Mhm.
Do tej H K naszej czterysta szesnaście, nie?
Mhm. No, zero trzy, H zero trzy.
zero trzy.
No dobra, na dziś to tyle. Mam nadzieję, że odcinek się Wam podobał. Jeśli Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę. Jeśli możecie, zostawcie suba. Na dziś to tyle. Wielkie dzięki. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.
Polecamy.
I polecam.